Ledwie Wokulski zdążył jako tako ogarnąć się, wszedł pan Łęcki, a za nim woźny sklepowy. Pan Tomasz miał oczy krwią nabiegłe i sine plamy na policzkach. Rzucił się na fotel i oparłszy głowę na tylnej krawędzi, ciężko dyszał. Woźny stał w progu z zakłopotaną miną i przebierając palcami po metalowych guzikach swojej liberii czekał na rozkazy. Wybacz, panie Stanisławie, ale proszę cię wody z cytryną, wyszeptał pan Tomasz. Sodowej wody, cytryny i cukru, biegnij! Rzekł Wokulski do woźnego. Woźny wyszedł, zawadzając wielkimi guzami o drzwi pokoju. To nic, mówił pan Tomasz z uśmiechem. Krótka szyja, upał i irytacja. Chwilę odpocznę. Zatrwożony Wokulski zdjął mu krawat i rozpiął koszulę. Potem zlał ręcznik wodą kolońską, którą znalazł na biurku Rzeckiego i z synowską troskliwością wytarł choremu kark, twarz i głowę. Pan Tomasz uścisnął mu rękę. Już mi lepiej. Bóg zapłać. A potem dodał półgłosem. Podobasz mi się w roli tej siostry miłosierdzia. Bela nie potrafiłaby zrobić delikatniej. No, ona stworzona do tego, ażeby jej usługiwano. Woźny przyniósł syfon i cytryny. Wokulski przyrządził limoniadę i napoił pana Tomasza, któremu stopniowo poczęły znikać sine plamy z policzków. Idź do mego mieszkania, rzekł Wokulski do woźnego, i każ zaprząc konie. Niech zajedzie przed sklep. Kochany, kochany jesteś, mówił pan Tomasz, mocno ściskając go za rękę i z wdzięcznością spoglądając na niego zaczerwienionymi oczyma. Nie przywykłem do podobnej troskliwości, ponieważ Belcia nie zna się na tych rzeczach. Nieumiejętność panny Izabeli w opiekowaniu się chorymi w przykry sposób uderzyła Wokulskiego. Ale tylko na chwilę. Powoli pan Tomasz zupełnie odzyskał siły. Obfity pot wystąpił mu na czoło, głos wzmocnił się i tylko sieć czerwonych żyłek na oczach świadczyła jeszcze o minionym ataku. Przeszedł się nawet po pokoju, przeciągnął się i zaczął. A, nie masz pojęcia, panie Stanisławie, jak się dziś zirytowałem. Dasz wiarę, dom mój sprzedano za dziewięćdziesiąt tysięcy. Wokulski drgnął. Byłem pewny, mówił pan Łęcki, że wezmę choć ze sto dziesięć tysięcy. Już na sali słyszałem dookoła siebie głosy, że kamienica warta sto dwadzieścia. Ale cóż, zapragnął kupić ją Żyd. Podły lichwiarz, ten Szlangbaum. Porozumiał się z konkurentami, a kto wie, czy i nie z moim adwokatem, i straciłem dwadzieścia albo trzydzieści tysięcy.
Teraz Wokulski wyglądał na apoplektyka, ale milczał. A tak rachowałem, prawił pan Łęcki, że od pięćdziesięciu tysięcy dasz mi z dziesięć tysięcy rocznie. Na utrzymanie domu wychodzi mi sześć do ośmiu tysięcy, więc za resztę moglibyśmy z Belą co roku wyjeżdżać za granicę. Obiecałem nawet dziecku, że za tydzień pojedziemy do Paryża. Akurat sześć tysięcy rubli ledwie wystarczą na nędzne istnienie, a o podróżach ani myśleć. Nikczemny Żyd, nikczemne społeczeństwo, które tak ulega lichwiarzom, że nie śmie z nimi walczyć nawet przy licytacji. A co mnie najwięcej boli, powiem ci to okoliczność, że za tym nędznym Szlangbaumem może ukrywa się jaki chrześcijanin, nawet arystokrata. Głos znowu zaczął mu się stłumiać i znowu na twarz wystąpiło sinawe zabarwienie. Usiadł i napił się wody. Podli, podli, szeptał. Niech się pan uspokoi, rzekł Wokulski. Ile mi pan da gotówką? Prosiłem adwokata, naszego księcia, bo mój adwokat to łajdak, ażeby odebrał należną mi sumę i tobie doręczył ją, panie Stanisławie, razem trzydzieści tysięcy. A że obiecujesz mi od nich dwadzieścia procent, więc mam sześć tysięcy rubli rocznie na całe utrzymanie. Nędza, ruina. Sumę pańską, odpowiedział Wokulski, mogę umieścić w lepszym interesie. Będzie pan miał dziesięć tysięcy rocznie. Co mówisz? Tak, trafia mi się wyjątkowa okazja. Pan Tomasz zerwał się z fotelu. Zbawco, dobrodzieju, mówił wzruszonym głosem. Jesteś najszlachetniejszym z ludzi, ale, dodał cofając się i rozkładając ręce, czy tylko ty nie stracisz? Ja? Przecież jestem kupcem. Kupiec, także mi mów, zawołał pan Tomasz. Dzięki tobie przekonałem się, że wyraz kupiec jest dziś synonimem wielkoduszności, delikatności, bohaterstwa. Zacny. I rzucił mu się na szyję, omal nie płacząc. Wokulski po raz trzeci usadowił go na fotelu, a w tej chwili zapukano do drzwi. Proszę! Wszedł Henryk Szlangbaum, blady, z błyskawicami w oczach. Stanął przed panem Tomaszem i kłaniając mu się rzekł. Panie, ja jestem Szlangbaum, właśnie syn tego podłego lichwiarza, na którego pan tyle wymyślał w sklepie przy moich kolegach i gościach. Panie, nie wiedziałem, wszelką satysfakcję jestem gotów, a najpierwej, przepraszam, byłem bardzo zirytowany.
Mówił wzruszony pan Tomasz. Szlangbaum uspokoił się. Proszę pana, odparł, zamiast dawać mi satysfakcję, niech pan posłucha, co powiem. Dlaczego mój ojciec kupił pański dom? Oto na dziś mniejsza. Że zaś pana nie oszukał, dam stanowczy dowód. Ojciec natychmiast odstąpi panu ten dom za dziewięćdziesiąt tysięcy. Więcej powiem, wybuchnął. Nabywca odda go panu za siedemdziesiąt. Henryku, wtrącił Wokulski, już skończyłem, żegnam pana. Odpowiedział Szlangbaum i nisko ukłoniwszy się panu Tomaszowi, wyszedł z pokoju. Co za przykra farsa, odezwał się po chwili pan Tomasz. Istotnie, wypowiedziałem w sklepie parę gorzkich wyrazów o starym Szlangbaumie, ale pod słowem nie wiedziałem, że jego syn tu jest. Zwróci mi dom za siedemdziesiąt tysięcy, za który dał dziewięćdziesiąt. Paradny. Cóż ty na to, panie Stanisławie? Może dom naprawdę wart tylko dziewięćdziesiąt, nieśmiało powiedział Wokulski. Pan Tomasz zaczął zapinać na sobie odzież i krawat. Dziękuję ci, panie Stanisławie, mówił, i za pomoc, i za zajęcie się moimi interesami. Co za farsa z tym Szlangbaumem. Ale, ale, Belcia prosi cię jutro na obiad. Pieniądze odbierz od adwokata naszego księcia, a co do procentu, który będziesz łaskaw, wypłacę go natychmiast z góry za pół roku. Bardzo ci wdzięczny jestem, ciągnął pan Tomasz, całując go w oba policzki. No, do widzenia zatem, do jutra, a nie zapomnij o obiedzie. Wokulski wyprowadził go przez podwórze do bramy, gdzie czekał już powóz. Straszny upał, mówił pan Tomasz z trudnością przy pomocy Wokulskiego, siadając do powozu. Cóż znowu za farsa z tymi Żydami? Dał dziewięćdziesiąt tysięcy, a gotów odstąpić za siedemdziesiąt. Pocieszne, słowo honoru. Konie ruszyły w stronę Alei Ujazdowskiej. W drodze do domu pan Tomasz był odurzony. Nie czuł upału, tylko ogólne osłabienie i szum w uszach. Chwilami zdawało mu się, że każdym okiem widzi inaczej, albo że obydwoma widzi gorzej. Oparł się w rogu powozu, chwiejąc się za każdym silniejszym ruchem, jak pijany. Myśli i uczucia plątały mu się w dziwny sposób. Czasem wyobrażał sobie, że jest otoczony siecią intryg, z której wydobyć go może tylko Wokulski. To znowu, że jest ciężko chory i że tylko Wokulski pielęgnować by go potrafił. To znowu, że umrze, zostawiając zubożałą i od wszystkich opuszczoną córkę, którą zaopiekować by się mógł tylko Wokulski. A nareszcie pomyślał, że dobrze jest mieć własny powóz, tak lekko niosący jak ten, którym jedzie, i że gdyby poprosił Wokulskiego, on zrobiłby mu z niego prezent. Straszny upał, mruknął pan Tomasz.
Konie stanęły przed domem, pan Tomasz wysiadł i nawet nie kiwnąwszy głową Stangretowi, poszedł na górę. Ledwie wlókł ociężałe nogi, a gdy znalazł się w swym gabinecie, padł na fotel w kapeluszu i tak siedział parę minut ku najwyższemu zdumieniu służącego, który uznał za stosowne poprosić panienkę. Musiał dobrze pójść interes, rzekł do panny Izabeli, bo jaśnie pan coś jakby trochę tego... Panna Izabela, która mimo pozornego chłodu z największą niecierpliwością oczekiwała na powrót ojca i rezultat licytacji domu, poszła do gabinetu o tyle szybko, o ile można to było pogodzić z zasadami przyzwoitości. Zawsze bowiem pamiętała, że pannie z jej nazwiskiem nie wolno zdradzać żywszych uczuć, nawet wobec bankructwa. Pomimo przecież jej panowania nad sobą, Mikołaj poznał z silnych wypieków na twarzy, że jest wzruszona i jeszcze raz dodał półgłosem: o, dobrze musiał pójść interes, bo jaśnie pan tego... Panna Izabela zmarszczyła piękne czoło i zatrzasnęła za sobą drzwi gabinetu. Jej ojciec wciąż siedział w kapeluszu na głowie. Cóż, ojcze? Spytała z odcieniem niesmaku, patrząc w jego czerwone oczy. Nieszczęście. Ruina, odparł pan Tomasz z trudnością zdejmując kapelusz. Straciłem trzydzieści tysięcy rubli. Panna Izabela pobladła i usiadła na skórzanym szezlongu. Podły Żyd, lichwiarz, odstraszył konkurentów, przekupił adwokata i... Więc już nic nie mamy? Szepnęła. Jak to nic? Mamy trzydzieści tysięcy rubli, a od nich dziesięć tysięcy rubli procentu. Zacny ten Wokulski, nie miałem pojęcia o podobnej szlachetności. A gdybyś wiedziała, jak on mnie dziś pielęgnował. Dlaczego pielęgnował? Miałem mały atak z gorąca i irytacji. Jaki atak? Krew uderzyła mi do głowy, ale to już przeszło. Podły Żyd. No, ale Wokulski, powiadam ci, że to coś nadludzkiego. Zaczął płakać. Papo, co tobie? Ja poszlę po doktora, zawołała panna Izabela, klękając przed fotelem. Nic, nic, uspokój się. Pomyślałem tylko, że gdybym umarł, Wokulski jest jedynym człowiekiem, któremu mogłabyś zaufać. Nie rozumiem. Chciałaś powiedzieć, nie poznajesz mnie, prawda? Dziwi cię to, że twój los mógłbym powierzyć kupcowi.
Ale widzisz, kiedy w nieszczęściu jedni sprzysięgli się przeciw nam, inni opuścili nas, on pospieszył z pomocą, a może mi nawet życie uratował. My, apoplektycy, niekiedy bardzo blisko ocieramy się o śmierć. Więc gdy mnie cucił, pomyślałem, kto by się tobą uczciwie zaopiekował, bo nie Joasia, ani Hortensja, ani nikt, tylko majętne sieroty znajdują opiekunów. Panna Izabela, spostrzegłszy, że ojciec stopniowo odzyskuje siły i władzę nad sobą, powstała z klęczek i usiadła na szezlongu. Zatem, ojcze, jakąż rolę przeznaczasz temu panu? Spytała chłodno. Rolę? Powtórzył, przypatrując się jej uważnie. Rolę doradcy, przyjaciela domu, opiekuna, opiekuna tego mająteczku, jaki by ci pozostał. O, pod tym względem ja go już dawniej oceniłam. Jest to człowiek energiczny i przywiązany do nas. Zresztą mniejsza z tym, dodała po chwili. Jakże papo skończył z kamienicą? Mówię ci jak. Łotr Żyd dał dziewięćdziesiąt tysięcy, więc nam zostało trzydzieści. A że poczciwy Wokulski będzie mi płacił od tej sumy dziesięć tysięcy, trzydzieści trzy procent, wyobraź sobie. Jak to trzydzieści trzy? Przerwała panna Izabela. Dziesięć tysięcy to dziesięć procent. Ależ gdzież znowu? Dziesięć od trzydziestu znaczy trzydzieści trzy procent. Wszakże procent znaczy procentum za sto. Rozumiesz? Nie rozumiem, odpowiedziała panna Izabela, potrząsając głową. Rozumiem, że dziesięć to znaczy dziesięć. Ale jeżeli w języku kupieckim dziesięć nazywa się trzydzieści trzy, to niech i tak będzie. Widzisz, że nie rozumiesz. Zaraz wyjaśniłbym ci to, ale takim znużony, że się trochę prześpię. Może posłać po doktora? Spytała panna Izabela, podnosząc się z siedzenia. Boże, uchowaj! Zawołał pan Tomasz i zatrząsł rękoma. Niechbym się tylko wdał w doktorów, a z pewnością bym nie żył. Panna Izabela nie nalegała dłużej. Ucałowała ojca w rękę i w czoło i poszła do swego buduaru, głęboko zadumana. Niepokój trapiący ją od kilku dni, jak się skończy licytacja, opuścił ją tak, że śladu nie zostało po nim. Więc mają jeszcze dziesięć tysięcy rubli rocznie i trzydzieści tysięcy rubli gotówką. Zatem pojadą na wystawę paryską, potem może do Szwajcarii, a na zimę znowu do Paryża. Nie, na zimę wrócą do Warszawy, ażeby znowu otworzyć dom. I jeżeli znajdzie się jaki majętny człowiek, nie stary i nie brzydki, jak na przykład baron albo marszałek, brr, wreszcie nie parweniusz i nie głupi, no głupi może sobie być, w ich towarzystwie mądrym jest tylko Ochocki, a i to dziwak. Jeżeli znajdzie się taki epuzer, panna Izabela zdecyduje się ostatecznie.
Wyborny jest papa z tym Wokulskim, myślała panna Izabela, chodząc tam i na powrót po swoim gabinecie. Wokulski moim opiekunem. Wokulski może być bardzo dobrym doradcą, plenipotentem, zresztą opiekunem majątku, ale tytuł opiekuna może nosić tylko książę. Zresztą nasz kuzyn i dawny przyjaciel rodziny. Wciąż chodziła po pokoju tam i na powrót ze skrzyżowanymi na piersiach rękoma i nagle przyszło jej na myśl, skąd ojciec tak dziś rozczulił się nad Wokulskim. Jaką czarodziejską siłą ten człowiek, pozyskawszy całe jej otoczenie, obecnie zdobył już ostatnią pozycję. Ojca. Ojciec, pan Tomasz Łęcki, płakał. On, z którego oczu od śmierci matki nie stoczyła się ani jedna łza. Muszę jednak przyznać, że jest to bardzo dobry człowiek, rzekła w sobie. Rossi nie byłby tak zadowolony z Warszawy, gdyby nie troskliwość Wokulskiego. No ależ moim opiekunem, nawet w razie nieszczęścia, nie będzie. Co do majątku, owszem, niech nim rządzi, ale opiekunem? Ojciec musi być ogromnie osłabiony, jeżeli wpadł na podobną kombinację. Około szóstej wieczorem panna Izabela, będąc w salonie, usłyszała dzwonek w przedpokoju, a potem niecierpliwy głos Mikołaja. Mówiłem jutro przyjść, bo dziś pan chory. Co ja zrobię, kiedy pan jak ma pieniądze, to jest chory, a jak jest zdrów, to nie ma pieniędzy, odpowiedział inny głos, nieco zacinający się z żydowska. W tej chwili rozległ się w przedpokoju szelest kobiecej sukni i wbiegła panna Florentyna, mówiąc: cicho, na Boga, cicho, niech pan Szpigelman przyjdzie jutro. Przecież pan Szpigelman wie, że są pieniądze. Właśnie ja dlatego dzisiaj przychodzę już trzeci raz, a jutro przyjdą inni i ja znów będę czekał. Krew uderzyła do głowy pannie Izabeli, która nie zdając sobie sprawy z tego, co robi, nagle weszła do przedpokoju. Co to jest? Zapytała panny Florentyny. Mikołaj wzruszył ramionami i na palcach wyszedł do kuchni. To ja jestem, panno hrabianko, Dawid Szpigelman, odpowiedział niewielki człowiek z czarnym zarostem i w czarnych okularach. Ja do pana hrabiego przyszedłem na mały interes. Kochana Belu, odezwała się panna Florentyna, chcąc wyprowadzić kuzynkę. Ale panna Izabela wyrwała się jej z rąk i zobaczywszy, że gabinet ojca jest wolny, kazała tam wejść Szpigelmanowi. Zastanów się, Belu, co robisz? Upominała ją panna Florentyna. Chcę raz dowiedzieć się prawdy, rzekła panna Izabela. Zamknęła drzwi gabinetu, siadła na fotelu i patrząc w okulary Szpigelmanowi zapytała. Jaki interes ma pan do mego ojca? Przepraszam pannę hrabiankę, odpowiedział przybysz, kłaniając się. To jest bardzo mały interes. Ja tylko chcę odebrać moje pieniądze. Ile? Zbierze się może z osiemset rubli. Dostanie pan jutro. Przepraszam pannę hrabiankę, ale ja już od pół roku co tydzień dostaję same tylko jutro, a nie widzę ani procentu, ani kapitału.
Panna Izabela poczuła brak oddechu i ściskanie serca. Wnet jednakże zapanowała nad sobą. Pan wiesz, że ojciec mój odbiera trzydzieści tysięcy rubli. Prócz tego, mówiła sama, nie wiedząc dlaczego, będziemy mieli dziesięć tysięcy rocznie. Pańska sumka przepaść nie może. Chyba pan rozumie. Skąd dziesięć? Spytał Żyd i zuchwale podniósł głowę. Jak to skąd? Odparła oburzona. Procent od naszego majątku. Od trzydziestu tysięcy? Wtrącił Żyd z uśmiechem, myśląc, że go chcą wyprowadzić w pole. Tak. Przepraszam pannę hrabiankę, ironicznie odparł Szpigelman. Ja dawno robię pieniędzmi, ale takiego procentu nigdy nie widziałem. Od trzydziestu tysięcy pan hrabia może mieć trzy tysiące. I jeszcze na bardzo niepewnej hipotece. Ale co mnie do tego? Mój interes jest, żebym ja odebrał moje pieniądze. Bo jak jutro przyjdą inni, to znowu będą lepsi od Dawida Szpigelmana. A jak pan hrabia resztę odda na procent, to ja będę musiał czekać rok. Panna Izabela zerwała się z fotelu. Więc ja pana zapewniam, że jutro dostaniesz pieniądze, zawołała, patrząc na niego z pogardą. Słowo? Spytał Żyd, delektując się w duszy jej pięknością. Słowo daję, że jutro będziecie wszyscy spłaceni. Wszyscy. I to co do grosza. Żyd ukłonił się do ziemi i cofając się tyłem, opuścił gabinet. Zobaczę, jak panna hrabianka dotrzyma słowa, rzekł na odchodnym.